I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
A ty nie jedziesz? Ty nie jedziesz?
But you don't really care for music, do ya?
No ja będę siedział i co? Jo.
Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Startujemy? Rozpakować zakupy?
Nie. Nie robimy nic. Uciekamy stąd.
Nie ma takiej opcji. Ona wygra. Laski. Co to za wydarzenie? Co dzisiaj będziesz robiła?
Komunia będzie.
Szwagier, nie drap się po głowie. Co tu się stało, Wiktoria? Co to jest na tej ścianie? <gasps> Co zrobiłaś? Dzień dobry. Co tu się wydarzyło? Jakieś rewolucje. Co robisz?
Słuchaj.
Co robisz?
Zapraszam na ziemniaczki.
<laughs> Siema. A kolega co robi? Skrobie ziemniaczki? O kurwa, ale masz fuchę. Kolejny dzień gotowania. Jak humorki.
Bardzo dobrze. Idzie. Idzie jakoś, ale idzie.
Kotlety!
Przewróć, przewróć, proszę szybko, chodź.
O cholera. Widzowie, zobaczcie to.
I drugiego, i drugiego. Dobra.
Ale się zjaram.
Przejmuję pałę. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj.
Uuu, on jest chyba ready.
Ready, ready.
Ale bym se zjadł.
A ty co od rana robisz? Śniadanie byś zjadła jakieś. No. No dobra. Jedziemy po torty. Co tam jest? Co ty tam masz?
Ja mam Pepe!
Pokaż.
Nie ma kurwa.
Dobra, może zobaczymy później. Może wysypiesz, rozsypiesz. Patrz, wiozę go jak kurwa króla. Gdzie jedziemy, proszę pana?
No raczej do, do sklepu.
<laughs> Do sklepu. Po co?
Po cokolwiek.
Po sól i pieprz.
Po napoje wyskokowe.
O, co to za przygotowania są?
Idź mi.
Jak idź mi. Pokaż tu się. No pięknie mamy tą minę.
Natalia, gdzie są balony?
Nie ma balonów.
No to co mamy przywiesić na drzwi? Na furtkę?
Zapytaj się Oli, czy ma jakieś balony.
Im chodzi ta góra, dół, po wszystkim się pyta.
Bo ja nie mam już balonów, bo Bartek wczoraj wszystkie nadmuchał, chyba że znajdziesz jakieś nadmuchane.
No nie mam nigdzie.
Jak tam? Chcesz wyprasować swoją koszulę?
Nie, nie chcę. Ale może Zuzia chce.
Nie.
Ja ogarnę Zuzę i wtedy Wiktorię trzeba, nie?
No tam gra cały czas. Idę po nią.
Dziewczynom tam nic nie trzeba.
Idziesz? Co tu się dzieje?
Podnieś rączki do góry.
Chodzę od rana.
No.
Nie ustanę.
Jaka ładna.
No ja zawsze jestem ładna. O Jezus, wszyscy będą się na mnie gapili jak... Jakbym coś zrobiła.
Jak co?
Jakbym coś zrobiła.
Wszyscy się będą gapili na ciebie?
No.
Jest okej?
A ty nie będziesz tam sama, będzie was dużo aniołków.
Ale będą cztery gości.
Czy ja mam ci przypinać ten wianek, czy, czy nie?
Użycz aksa.
Nie mam.
Masz.
Ręka.
Masz.
Gdzie?
Wziąłeś.
Nie wziąłem.
Musisz mieć.
A ty tam idziesz?
Nie.
No a co? No to po co do kościoła?
Nie mam Aksa.
Ja powiedział, masz.
Nie mam.
Co?
Aksa.
Aksa.
No miałeś sobie wziąć wczoraj, jak byłeś. Ale ja nie ma, ja mu nie pakowałam. Ja mówiłam, jak pojedziesz się golić, masz sobie wziąć.
No.
Nie wziąłeś? To nie masz. Masz się popsikać Rexoną, bo Rexona albo i zobacz, czy Andrzej ma.
Nie mam. O, Andrzej ma. Idziemy do Andrzeja.
Andrzej ma na pewno, bo nie ma
No dole jest. A możemy się włamać do jego sypialni.
A, nie, u cioci Madzi. Y, Boże.
Idą, idą, pa.
U Natalii.
Piękności idą, piękności idą.
Nie, pchaj się.
O, Łucja.
Tepek.
Ja tutaj się ubieram, na nie wchodź.
Ja z kamerą idę.
No.
Nie, bo jestem goła.
No to tym bardziej.
Fiu, fiu, fiu.
Fiu, fiu, fiu.
O, ale ciasto.
Ja z przodu.
On jest na balkonie, na tarasie.
Andrzej!
A ty tutaj.
A ty nie możesz lecieć? Karolina! Karolina! Patrz.
Lucja, gdzie ty idziesz?
Chodź tu, oj!
O!
A podupnik Zuzi?
Jest w...
Jest, jest?
Ja.
Gdzie?
Tu.
Nie mów nic na ten temat.
Siema. Czekamy właśnie na Zuzię i mamę, bo stoją przed kościołem i czekamy na wejście. A my już z Wiktorią zajęliśmy właśnie ławki blisko, zobaczcie, blisko tej mównicy. Mamy, mamy dobre miejsce, nie?
Ja mogę sobie tu usiąść.
No nie bądźmy tacy zachłanni. <laughs> Czwarta ławka jest okej. No dobra. To pa.
Pa.
Cześć, to my. Nadal czekamy. Chyba już dwadzieścia minut. Powoli nam się już nudzi. <laughs> Także niech oni już zaczynają. O, widzę pana jakiegoś tam na mównicy.
Kochani rodzice, serca nasze biją dzisiaj radośnie. To uroczysty dzień naszej komunii. Dziękujemy Wam. Za to, że możemy cieszyć się życiem. Za to, że przez chrzest święty jesteśmy dziećmi Boga i Kościoła.
Za wasze trudne prace, za nieprzespane noce.
Za waszą miłość, którą nam codziennie okazujecie.
O. To tu jest. To tu każdy jest. Łucja. To tu jest każdy. No. Ty kurwa paskudo. Gotuje się? Co powiesz, tygrys? Jak droga?
Najedzony.
Najedzony?
Droga dobrze, nagrywasz tam. Eee...
Bo to jest blisko kibla.
Ale piękny mamy torcik, wow! Łucja też.
Łucja, Mikołaj, Filip, ciocia Monia.
A tu to jaki piękny torcik mamy, wow! Mhm. Mhm. Dzień dobry, czy pan coś chce powiedzieć do kamery?
No właśnie tego nie wiemy.
<laughs> Poproszę uśmiech. Nie twój.
Boże święty!
A pani uśmiech też bym mógł prosić?
Zapraszam. Karolina, chcesz dla
Operator Filip. Nie będzie palców twoich.
Dzień dobry.
Dla mnie taki normalny tamten. Się taki nie musi być duży, nie? Co? Ja za chwilę. Proszę usiąść.
Moja szczęśliwa. Ja bym chciała jeden makaronik albo z kimś na przecież to jest A Maciu, co się stało?
No nic, siedzi sobie. Siedzi sobie?
Karolina, proszę.
Co tutaj pan robi?
Jestem prezesem. Siedzimy.
Solenizantka sobie torcik zajada, tak? Dzień dobry, pani solenizantko. Czy pani torcik smakuje? Tak? Smakuje pani torcik?
Siostra.
Ale ładnie zajada, o Boże.
To dla ciebie nastu, czyli jeden zero dla ciebie w setach.
Jest tutaj główny dowodzący tego zamieszania.
Yo, yo.
Dobrze.
Ping-pongujemy.
Proszę nie kamerować teraz. Jest jeden zero dla kogo? Dla y, pana Edwarda, y, dla pana Łukasza. jeden zero. Tak jest. Gramy, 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 nie udawamy. Y,
Po jeden.
Sześć punktów dla mnie, teraz siedem pięć dla
sześć sześć. Jak odbijesz piłkę,
Ja odbiłem złapać, ja wiem, że takie zasady, ale...
Zasady są zasady!
No nie dotykam!
Zasady są zasady, powiedziałem!
Co za zasady?